Dzień dobry, szanowni państwo. Jesteśmy w Nowogardzie. Tutaj upamiętnienie związane z ludobójstwem na Wołyniu. Tutaj upamiętnienie związane z katastrofą smoleńską, upamiętnienie między innymi polskiego prezydenta. I w tej chwili walczymy o to, żeby powstało w Nowogardzie upamiętnienie rotmistrza Witolda Pileckiego. Jestem już po pierwszych rozmowach, tylko chciałbym zauważyć taki fakt, że w bardzo wielu miejscach, miastach, gdzie rządzi skrajne lewactwo, tak jak tutaj, w dalszym ciągu są pomniki sowieckie. Tutaj w Nowogardzie, w samym centrum miasta, jest pomnik z sowieckim żołnierzem, gdzie nawet już po rozpoczęciu wojny na Ukrainie w dalszym ciągu składane są kwiaty. A jednocześnie włodarze tych miast no, nie pozwalają organizacjom patriotycznym na stawianie patriotycznych pomników w tych miastach.